Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, jak zapewne wiecie, jestem studentką trzeciego roku psychologii i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto studiować tą psychologię. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś umieściłam vlog, w którym podzieliłam się swoimi pierwszymi wrażeniami ze studiów. No i trzeba przyznać, były one średnie, dlatego że no, w gruncie rzeczy był to dopiero drugi semestr, na który zostałam od razu przyjęta, a przedmioty też się, wiecie, zmieniają z czasem. Na pewno warto sobie zadać pytanie, jaki jest wasz cel? Powiem tak, studia są jednolite, magisterskie, aż pięcioletnie. Do tego są bardzo wymagające, naprawdę. To, ile czasu poświęca się na naukę, projekty zaliczeniowe, nawet jeżeli macie zdalnie, to i tak to wszystko zżera wam czas. Dodatkowo jeszcze my akurat mieliśmy zdalnie praktyki, aczkolwiek teraz wszystko wskazuje na to, że będziemy musieli stacjonarnie je sobie ogarnąć. No i pomyślcie, macie około sto pięćdziesiąt godzin praktyki asystenckiej. Jak to pogodzicie, jeżeli na przykład macie małe dzieci, jeżeli powiedzmy, no pracujecie na etat, no to też należy sobie zadać pytanie, jak to wszystko pogodzić. Ponadto studia psychologiczne to są takie studia, gdzie nie wystarczy, że poudajecie, że coś robicie i od razu zdajecie, tylko tutaj naprawdę, jeżeli jest zadanie do wykonania, to wy je musicie wykonać. Co prawda będziecie z tego rozliczeni, jakie wykonaliście i od tego będzie zależeć wasza finalna ocena z przedmiotu, ale zadania trzeba normalnie wykonywać i tak trzeba być obecnym na zajęciach. Czasami się zdarza, że pewne wykłady przykładowo nie są obowiązkowe albo zajęcia z tutorem, ale tak poza tym no w gruncie rzeczy trzeba chodzić. Wiadomo, że troszeczkę te zasady będą się różniły między prywatną uczelnią a publiczną. Studia dzienne od zaocznych też się będą różnić i na te tematy postaram się odpowiedzieć w przyszłych, przyszłych odcinkach. Dzisiaj tak wiecie, ogólnie opowiadam. No i na pewno, no jaki jest wasz cel, bo w moim przypadku po prostu ja się zajmuję już teraz psychoedukacją społeczeństwa w mediach społecznościowych. Do tego chciałabym zostać instruktorką sportów ekstremalnych, no jestem artystką, więc gdzieś tam w swoich dziełach wykorzystuję tą wiedzę psychologiczną. No i jeżeli też chcecie pracować, to wiecie, być psychologami, zdobywać jakieś stopnie naukowe, robić badania i tym podobne rzeczy, czy nawet jakieś warsztaty prowadzić, no to tak, musicie mieć ukończone studia psychologiczne. Mm, aczkolwiek no tutaj należy sobie zadać pytanie, dlaczego chcecie je ukończyć, dlatego że jeżeli na przykład nie widzicie się w tym zawodzie, ale to tak wiecie, że totalnie nie chcecie się tym zajmować, a chcecie po prostu mieć jakiekolwiek wyższe wykształcenie, no to nie, gwarantuję wam, że długo nie wytrzymacie tutaj. Jeżeli chodzi o wiedzę psychologiczną, powiem tak, masa przedmiotów jest niepotrzebna, wykłady są nudne jak flaki z olejem, ćwiczenia, no tutaj już lepiej pozwalają jakoś poszerzyć swoje horyzonty, stać się bardziej tolerancyjnym wobec ludzi i właśnie tutaj na tą tolerancję bardzo zwraca się uwagę absolwent psychologii. No, wątpię, aby uczelnia dała ukończyć te studia komuś, kto po prostu zachowuje się dyskryminująco w stosunku do innych. Na przykład na mojej uczelni bardzo zwraca się na to uwagę i można za takie coś nawet wylecieć, jeżeli po prostu zachowujecie się w sposób dyskryminujący. Jeżeli kogoś gnębicie, no to nie, na takiej uczelni, a zwłaszcza na kierunku psychologia, nie będą, nie pozwolą wam tego ukończyć. No, a tak poza tym to wiedza psychologiczna. No cóż, masę wiedzy tak naprawdę ja zdobyłam dzięki książkom psychologicznym, dzięki vlogom psychologicznym, filmom. No i tak naprawdę idąc na studia już znałam masę rzeczy. Jedynie tutaj do, musiałam się douczyć takich, wiecie, jakichś tam pojęć z filozofii, historii, psychologii. Mm, oczywiście też nie oznacza to, że wszystko wiedziałam przed studiami albo że wszystkiego dowiaduję się z książek, bo na przykład taka metoda jak przezczaszkowa stymulacja mózgu, zwłaszcza przy depresji lekoopornej, no to ja się o niej dowiedziałam dopiero na studiach. Przed studiami z kolei wiedziałam o neuroplastyczności i nawet szczerze mówiąc nie sądziłam, że tu będzie aż tyle o układzie nerwowym i tu akurat jestem mile zaskoczona. Neurobiologia jest ważna, o neurobiologii trzeba mówić, ponieważ choroby i zaburzenia psychiczne są właśnie schorzeniami układu nerwowego. I bardzo się cieszę, że tutaj uczelnia zadbała o to, żeby poruszać te kwestie. Powiem tak, jeżeli chcecie tylko zdobywać wiedzę psychologiczną, to tutaj tak naprawdę wystarczy pooglądać masę vlogów, poczytać masę książek. Niemniej te rzeczy no na pewno was nie nauczą rozmawiać z pacjentami. Nawet książki, które pokazują teoretycznie, jak powinno się komunikować z pacjentem, nie są w pełni w stanie, wiecie, dać wam możliwości przećwiczenia tych umiejętności. Tak naprawdę dopiero na przedmiotach typu diagnoza psychologiczna ćwiczy się tą rozmowę. Jeżeli chodzi o koszty, to ja akurat studiuję na prywatnej uczelni i tutaj czesne tak na miesiąc wynosi sześćset pięćdziesiąt sześć złotych. Dla jednych to dużo, dla innych no w miarę w porównaniu z niektórymi uczelniami. Dla mnie na przykład to jest bardzo dużo. No ale czego się nie robi, tak, żeby ukończyć porządną uczelnię, tak jeszcze na tym kierunku, co się chce, bo tak ogólnie teoretycznie musiałabym zdawać na przykład rozszerzony polski na maturze, czy tego typu rzeczy, ale że poszłam na studia zaoczne i to jeszcze na prywatnej uczelni, no to przyjęli z otwartymi ramionami, no i Cieszę się z tego powodu, znaczy z jednej strony uważam, że nie wszyscy nadają się, naprawdę nie wszyscy tutaj nadają się na psychologów i powinny być jakieś testy, żeby sprawdzić, czy dana osoba powinna mieć w ogóle prawo do pracy z ludźmi, ale z drugiej strony, no kurczę, serio, ja już też tym bardziej będąc po iluś tam na przyrodniczym, po iluś tam w szkole medycznej miałabym martwić się o jakąś rozszerzoną maturę z polskiego, naprawdę. Jeżeli chodzi o wykładowców, na mojej uczelni są oni spoko, naprawdę. Zdarza się, że konsultują scenariusze do moich vlogów psychologicznych. I ogółem tutaj jest zapewniona ta opieka psychologiczna i naprawdę sami wykładowcy jako osoby będące psychologami mają już takie dość fajne w większości podejście. Takie bardzo wyrozumiałe, też wielu z nich wie, że my pewne rzeczy robimy po raz pierwszy. Mm, aczkolwiek no jest parę takich osób, które szczerze mówiąc według mnie no, nie prowadzą za ciekawych wykładów, ale to też może dlatego, że to akurat są wykłady, te zajęcia nie są zbyt ciekawe, bo mm, co innego, kiedy wiecie, ktoś na ćwiczeniach wchodzi z wami z nim w interakcję, rozmawia się, rzeczywiście wykonuje się pewne rzeczy, prowadzi się ciekawe dyskusje i tak dalej. A co innego, kiedy po prostu na wykładzie siedzicie jak taki kołek i słuchacie. Dla mnie jako osoby energicznej, która potrzebuje troszeczkę bodźców stymulujących, to po prostu istna masakra. Dobra wiadomość jest taka, że im dalej w las, tym mniej wykładów. Naprawdę, ja nawet już w sumie się nie zastanawiam, ile tych wykładów miałam w drugim semestrze. Teraz przykładowo jestem na szóstym semestrze i wykładów mam tylko dwa. Na całe szczęście ogólnie teraz mam też mniej przedmiotów, no bo też jest więcej godzin tej praktyki, więc tutaj jak najbardziej to jest na plus. Na pewno też dla mnie na plus jest taką rzeczą, że no, moje studia głównie odbywają się zdalnie, też ze względu wiadomo na sytuację w kraju, to nie jest tak, że ja studiuję na jakiejś zdalnej uczelni, chociaż chwilami chciałabym. Aczkolwiek o tym, dlaczego akurat w moim przypadku zdalne są lepsze, wypowiem się w innym vlogu, bo to jest dość szeroki i obszerny temat. No właśnie, jak to jest z tymi praktykami na psychologii? Ja praktyki zaczęłam, czekajcie, chyba jakoś w czwartym semestrze, chyba w czwartym, tak, bo tam pierwsze dwa semestry one odbywały się zdalnie, no tutaj dwa różne miejsca, czyli wychodzi, nie? Gdzieś tak, że koło czwartego semestru miałam. No i tak ogólnie praktyki zdalne były mega, powiem szczerze. Naprawdę tutaj trafili się fajni wykładowcy, którzy je prowadzili. Wiadomo, nasi wykładowcy są psychologami, więc jak najbardziej mają do tego uprawnienia. I trzeba przyznać, naprawdę miło wspominam. No teraz zobaczymy, jak to będzie z tymi stacjonarnymi, jak one w-, będą wyglądały w porównaniu do zdalnych.
Na pewno jest szansa, że gdzieś tam będzie ten bezpośredni kontakt z drugą osobą, ale z drugiej strony, no nie powiem, mi się mega podobało to, jak moi wykładowcy opowiadali o różnych przypadkach, chociaż w sumie widzenie ich, wiecie, w prawdziwym świecie też może być ciekawe na swój sposób. No, to jedynie to, że rzeczywiście bardziej się odczuwa tą ilość godzin, niemniej jestem ciekawa w sumie, co tam będzie. Ja jeszcze ogólnie nie zaczęłam tych praktyk. Moja uczelnia też tam ma miejsca takie, wiecie, polecane, aczkolwiek ja na razie staram się gdzieś w swoich okolicach znaleźć coś takiego, jakieś, wiecie, ciekawe miejsce, może jakąś poradnię i zobaczyć, jak tam będzie. No i ogólnie tutaj, jak już mówiłam, no ilość praktyk jest spora, jest naprawdę dużo tych godzin. Ja na przykład teraz mam połączone dwie praktyki asystenckie, wcześniej była po prostu jedna obserwacyjna. No i na pewno będzie wymagało to też no, trochę poświęcenia, co za tym idzie, będzie no mniej czasu na robienie rzeczy, które wiecie, normalnie bym robiła, jakbym nie miała, czyli no by się więcej bym podróżowała, czy tego typu rzeczy, ale no dobra, zobaczymy, bo myślę, że to też ważne, tak, aby przyszły psycholog miał mimo wszystko do czynienia z tymi pacjentami. Myślę, że jak już ukończę te praktyki, to być może będę mogła się podzielić tak ogólnie wrażeniami, jak mi się podobały, a na pewno jeszcze w swoich vlogach takie kwestie, które poruszę, no to tutaj uczelnia publiczna, prywatna, studia dzienne versus zaoczne, plus tam jeszcze chciałabym powiedzieć o tym, dlaczego wolę zdalne. No i właśnie, tutaj też może paść zapytanie, czy to nie jest przypadkiem tak, że jest tak ciężko, dlatego że to są studia zaoczne. <laughs> Nie! Uwierzcie mi, że na dziennych studiach z psychologii, kurczę, skoro już na zaocznych takie rzeczy się dzieją, to ja nawet sobie nie chcę wyobrażać, jakie by były dzienne. Naprawdę, na dziennych to ja bym już chyba w ogóle totalnie padła, bo to ile jest y, ogólnie tego całego materiału do zrealizowania, ile jest nauki, po każdym tak naprawdę wykładzie już macie całą tonę materiału, z której spokojnie można by zrobić kolosa na koniec semestru, więc tutaj naprawdę zdecydowanie zaoczne. No i też inna rzecz jest taka, że wiadomo, studenci studiów zaocznych często no, pracują w tygodniu, przykładowo przy studiach dziennych, no to pogodzenie pracy mogłoby być dużo cięższe lub tylko w weekendy. No a też to, że na prywatnych uczelniach jednak za tą psychologię trochę się płaci, więc no to jest dla mnie na przykład taka wada.
Czy warto studiować psychologię? To pytanie tak naprawdę musi zadać sobie każdy z Was. No, ja uważam, że warto, bo mimo wszystko gdzieś tam te studia poszerzają perspektywy i myślę, że przykładowo o wielu książkach naukowych bym nie wiedziała, o wielu metodach bym nie wiedziała leczenia. No i nie wiedziałabym ogólnie, wiecie, o jakichś tam pojęciach czy tego typu rzeczach, nie mówiąc o tym, że no jak już mówiłam, ja przy, mogę przykładowo liczyć na pomoc moich wykładowców przy robieniu vlogów psychologicznych, więc to jest w ogóle ogromny plus. No i myślę, że gdybym miała wybierać, to no mimo wszystko wybrałabym się jeszcze raz. Dla mnie ta wiedza jest cenna nie tylko pod takim względem, że a sobie coś tam nagram, nie wiem, przykładowo o emocjach, albo wiecie, na zasadzie, że gdzieś tam będę mogła się pochwalić, przykładowo znając jakieś hasło w teleturnieju. Tylko naprawdę to jest wiedza, którą wykorzystuje się w codziennym życiu i ja osobiście uważam, że w szkołach powinna być edukacja psychologiczna. Naprawdę, tego koszmarnie brakuje w polskich szkołach. Także, no moi drodzy, to by było na tyle. Wybaczcie, że się tutaj też nie zagłębiałam w te szczegóły, no ale samo pojęcie studia dzienne, a zaoczne, no to jest tak szerokie zagadnienie, że naprawdę ja bym na każde z tych pojęć po prostu musiała osobnego <laughs> vloga nagrać. Także, no nie powiem, coś jeszcze się pomyśli na pewno w przyszłości, no i zobaczymy, jak tam będą moje odczucia. No, ostatni semestr był bardzo ciężki, ale no, jednak jestem dobrej myśli. Też teraz chyba jakoś pod koniec tego będę mogła w końcu sobie wybrać specjalność, więc to też będzie inaczej, będą takie przedmioty nie ogólnouczelniane, tylko wiecie, dobrane i ach, trochę się rozgadałam, no ale naprawdę o psychologii można by mówić i mówić długo, długo. No moi drodzy, dziękuję wam tutaj za wytrwałość i cierpliwość w obejrzeniu tego. I tak to wyszło dłuższe niż planowałam, niemniej, no wiecie, psychologia tak po prostu. Życzę wam miłego dnia i na razie!